Hej, witajcie! Tym razem będziemy sobie nagrywali razem coś w rodzaju odcinka specjalnego. A to z racji tego, że podczas oglądania tych farb rozwarstwiających się od Romana Szmala padło stwierdzenie, że stosunkowo słabo widać w nich to rozwarstwianie się. No faktycznie, ja się sama dziwiłam, bo na tym papierze bawełnianym, na którym Wam pokazywałam te małe kwadraciki, to rozwarstwianie było słabo widoczne. Natomiast jak kiedyś używałam tych samych farb na celulozie, to było to widać dużo bardziej. Dlatego doszłam do wniosku, że zrobię Wam dzisiaj coś innego. Zamiast pojedynczej farbki zrobimy sobie prezentację zbiorczą wszystkich tych 7 kolorów na papierze celulozowym. Jest to Winsor Newton 25% bawełny. Ja go uważam za celulozę. Jest to taki średnio ziarnisty papier i na nim ładnie powinno być wszystko widać. Przynajmniej wcześniej tak było. Mamy przygotowane dla 7 kolorów Aquarius Violet, Misty Mornign, Mineral Violet, Urban Grey i tutaj na osobnej karcie będą Shadow Violet, Shadow Grey i Przybysz Grey, tak żeby je można było jeszcze między sobą porównać. Spotkałam się też z teorią, że te farby trochę za mało namaczam. One dlatego też nie reagują. Czy tak jest? No zobaczymy sobie na tej celulozie. Co najśmieszniejsze z tymi granulującymi, rozwarstwiającymi farbami jest tak, że im bardziej pochylona kartka, im bardziej nie leżą na płasko, tym podobno wychodzi to lepiej. Także bez zbędnej zwłoki pobawmy się naszymi farbami. Ja je tutaj zwilżę dużo bardziej niż wcześniej. W razie czego jest też paletka, żeby je troszkę pomęczyć. I namoczę trochę też i papier. I zaczniemy od Aquarius Violet, czyli słynnej śliwki. Może je pokażę. O, one są tutaj. Aquarius Violet, Misty Mornign, Mineral Violet, Shadow Violet, Shadow Grey, Przybysz Grey i Urban Grey. Ta śliwka jest w tym miejscu. Weźmy jej tak sporo serdecznie od serca, jak to mawiają. Niech ona sobie tutaj ma okazję podziałać. O właśnie.
Możemy jej troszkę rozmoczyć jeszcze brzegi. I zobaczmy, co się będzie działo. Jak widzicie, wszystko było mocno mokre. Już ten rozkład koloru widać lepiej. Żeby nie schodziło za dużo czasu, jedziemy z następnym kolorem, czyli z Misty Mornign. Spójrzcie, on tutaj, nie wiem czy widać na kostce, powinno być trochę widać, jest różowawy na wierzchu. Też mocno, mocno rozmoczony. O, patrzcie, nawet bardzo mocno. Dajmy mu też podziałać. Czy będzie jakiś fajniejszy niż wcześniej, czy niekoniecznie. Dokropmy go tu trochę. O. Poruszajmy trochę kartonikiem i zobaczymy, co on nam tu zrobi. Albo nie zrobi. Jak na razie trochę nam się przelał na śliwkę. No i na obrzeżach nawet się trochę różu pojawia. Nie wiem, czemu zrobiłam za małą granicę na ten Mineral Violet, ale to sobie nim najwyżej trochę wyjedziemy. No tu zdecydowanie ładnie widać te kolory, widzicie. Zdecydowanie najwyraźniej szmale lubią celulozę. No, zdecydowanie widać, że teraz te kolory są inne. Także używając tych farb musicie brać też pod uwagę, że w zależności od tego, jaki macie papier, to to rozwarstwianie się może Wam wyjść różnie. Może je być widać, a może go nie być widać, więc polecałabym przed rozpoczęciem pracy mimo wszystko sobie gdzieś na skrawku papieru wypróbować tą kwestię, żebyście nie byli zwyczajnie zawiedzeni, kiedy będziecie chcieli coś zrobić, a on Wam po prostu nie zareaguje tak, jakbyście chcieli. Oj, Urban Grey.
Jeden z moich ulubionych rozwarstwiających się szmali. Niesamowicie użyteczny kolor. Trochę naleciał fioletem, ale nic nie szkodzi. Jemu też dajmy się nieco poruszać. Ok. Tak to wygląda. Jeszcze jest mokry, ja sobie pozwolę odłożyć na bok. A przejdziemy do tych przybyszów i innych grejów. Shadow Violet. On się powinien częściowo na zielony i fiolet rozejść, a tam nam na tych małych próbniczkach nie było tego w ogóle widać, a szkoda. Dokropmy go tu jeszcze i zobaczymy. W międzyczasie zerkam, jak tu nasze poprzednie farby, ale już co nieco widać. Dobra, nałóżmy Shadow Grey. Na to nie poruszaliśmy. Dajmy jej też szansę na trochę ruchu. I Shadow Grey. O, patrzcie, tu już zaczyna wychodzić zielony.
I jeszcze ostatni Przybysz Grey. On powinien być chyba najcieplejszy z nich wszystkich, jak kojarzę. Ach, znowu nam uciekł. Przy okazji, jak pracujecie z tymi farbami, to pokażcie, na jakich papierach, jak one Wam się zachowują. Bo jak widać, jest to kwestia nieoczywista. Ok. Mamy nasze Shadow Greye. I im też dajmy w takim razie wyschnąć. A obejrzyjmy sobie, co nam wyszło z poprzednich farb. Proszę bardzo. One jeszcze podsychają, ale jak widzicie, no widać tutaj ten pigment, że jest inny. Tak samo fiolet, Misty Mornign i Aquarius Violet. I nasze szarości jeszcze są mokre, zatem ja sobie zrobię sekundkę przerwy i pójdę je podsuszyć. Ok, nasze farby są już wysuszone i tak to mniej więcej się prezentuje, jeśli mówimy o powierzchni z fakturą. Papier, przypominam, Winsor Newton celulozowy. O, i tu mamy nasze shadow. Tu widać wyraźnie te wydzielenia. Tutaj, jeśli chodzi o Przybysz i Shadow Grey, troszkę mniej. Tak z czystej ciekawości jeszcze z racji tego, że ten papier z drugiej strony jest mniej fakturowany, spróbujmy sobie po prostu obrócić kartkę i zobaczymy, co wyjdzie. Sucho, sucho. Przejedziemy każdy z tych kolorów. Śliwka, Misty Mornign, Mineral Violet. I jeszcze Urban Grey dołożymy. Ok, niech on sobie naturalnie wysycha na boku, a my jeszcze zobaczymy te shadow. Zbiorę tylko tu troszkę nadmiar. Ok. Shadow Green. Przepraszam Was, nie Shadow Green, a Shadow Violet. Mnie się myli, bo on jest taki zielonkawy i teraz jest Shadow Grey. Jeszcze będzie Przybysz Grey. Nie są to zdecydowanie intensywne kolory. Ok. I im też teraz pozwólmy wyschnąć. Zrobimy sobie przerwę, a one niech sobie schną. Ok, nasze kolory są już wysuszone. Można je obejrzeć w pełnej krasie. Położyłam też przy nich te kartoniki, które robiłam wcześniej na bawełnie. I teraz pytanie, czy te kolory naprawdę aż tak bardzo się różnią? Ja Wam może pokażę to na zbliżeniu, zaczynając od śliwki.
Później mamy Misty Mornign. No tutaj może widać jakąś różnicę. Choć z tej strony już to rozwarstwienie jest. Mineral Violet. Tu go trochę słabiej widać, ale tutaj już jest, choć może nie aż tak ładnie. I Neutral Urban Grey. Słabiej widać, ale tutaj już trochę, trochę lepiej. I zobaczymy zaraz, jak to wygląda dla naszych Shadow Greyów. Tu mamy Przybysz. Jak widać, nie jest jakaś bardzo duża różnica. Potem mamy Shadow Grey. Spójrzcie, on się wcale jakoś dużo nie różni. I ostatni to jest nasz Shadow Violet. To jakby się przyjrzeć, to też te tony widać odrobinkę. Także no są to efekty takie troszkę nieprzewidywane, jeśli chodzi o granulację i rozwarstwianie się. No zawsze coś wyjdzie, ale jak bardzo wyjdzie i czy uzyskamy dokładnie taki efekt, jaki chcemy, no to jest odrobinkę zagadka. I czy chcecie się z tym mierzyć, czy nie bardzo, czy macie takie zastosowanie dla tych farb, to jest już Wasza decyzja. No ja najwięcej używam tego Urban Grey oraz Shadow Grey. Reszty dużo, dużo mniej, bo po prostu nie wymyśliłam, do czego by je ciekawego użyć, mimo że niby się podobały przy zakupie. No te greje są również dosyć, dosyć podobne. No może ten Przybysz Grey, który jest troszkę bardziej fioletowawy w odbiorze. Najmniej widzę zastosowania dla tego Shadow Violet, gdzie myląca nazwa mówi o fiolecie, on ma w sobie dużo zieleni. No, jeśli pracowaliście z tymi farbami, to podzielcie się swoimi opiniami, czy na grupie powklejajcie zdjęcie, jak wygląda on na waszych papierach, bo jestem tego bardzo ciekawa. Jak widać, co papier, to inny efekt. Mam nadzieję, że to porównanie powiedziało Wam cokolwiek więcej o tych kolorach. Jak macie jakieś pytania albo pomysły, to zostawcie w komentarzu, spróbuję się Wam dostosować i pokazać coś więcej. A tymczasem do zobaczenia na teście następnej farby. Będzie to Caput Mortuum.